Trenerze, drugi sezon KGHM Chrobrego w europejskich pucharach. Jakie założenia, oczekiwania na występy w EHF European League?
No, założenie, oczekiwania, powiem tak, jeżeli w tamtym sezonie to było nasze pierwsze zderzenie w pucharach europejskich dla chłopaków, to potem już oni nabrali tego trochę doświadczenia i w tym sezonie to już musimy jak najlepiej pokazać się, jak z najlepszej strony i oczywiście wychodzić i walczyć o zwycięstwo w każdym meczu.
Jeżeli chodzi o mnie, to chciałbym zacząć zdobywać punkty, nie tylko doświadczenie jak w zeszłym sezonie, a żeby ta rywalizacja nasza była bardziej wyrównana i żebyśmy przechylili chociaż kilka spotkań na własną korzyść.
A na ile to doświadczenie zdobyte rok wcześniej przełoży się na grę drużyny w tegorocznych rozgrywkach i czego wy, trenerzy, będziecie wymagać od zawodników?
No to, że nabrali tego doświadczenia, to już było widać w tamtym sezonie, po tym jak skończyliśmy to granie w europejskich pucharach i później to przełożyło się naprawdę na parkiety naszej ligi. W tym sezonie też to jest, bo nie jeden mecz akurat na tym doświadczeniu gdzieś dowieźliśmy do wygranej. No i miejmy nadzieję, że chłopaki po prostu będą dalej jak najlepiej rozwijać i iść do przodu.
Myślę, że na pewno dużo da, bo już wiemy, jak to wygląda, wiemy, jak silne są to zespoły w Europie, jak trzeba się przygotować do takich meczów. Jeżeli chodzi o nas, no nie wiem, mogę odpowiedzieć za siebie. Chęć na pewno pokazania się z jak najlepszej strony, udowodnienia też, że wcale ten poziom nie jest tak odległy od naszego, który na pewno jesteśmy w stanie zaprezentować.
Gdyby pokusił się trener o porównanie grup z ubiegłego roku, a obecnej, która była czy jest bardziej wymagająca?
Tu nie można porównywać, bo to jest naprawdę to jest mocne zespoły w Lidze Europejskiej, bo to jest po randze to jest drugi Puchar Europejski, <clears throat> gdzie grają naprawdę mocne, solidne zespoły z mocnych lig i tu musimy po prostu, mówię, jak najlepiej pokazać się i prezentować Polską na terenie międzynarodowym.
Ciężko powiedzieć, która grupa jest trudniejsza. Na pewno w zeszłym roku trudniej nam się grało z tego względu, że był to nasz debiutancki sezon w Lidze Europy. Teraz już powinno być łatwiej z naszym doświadczeniem, które nabyliśmy w zeszłym roku.
Jeżeli chodzi o zespoły, myślę, że Sporting pokazuje w tym sezonie w Lidze Mistrzów, że jest bardzo silny i taki też był w zeszłym sezonie, więc to była jedna z najtrudniejszych drużyn, z którymi przyszło nam się mierzyć i myślę, że to się w tym sezonie nie powtórzy. Tak naprawdę nie znamy jeszcze potencjału zarówno drużyny ze Szwecji, jak i drużyny z Hiszpanii. Na pewno mamy wideo, będziemy się przygotowywać pod każdy zespół i wtedy będziemy mogli powiedzieć coś więcej, ale tak ogólnie myślę, że na pewno tamta poprzednia grupa była trudniejsza.
Druga siła Hiszpanii to drużyna kompletna. Gdzie Chrobry będzie szukał swojej szansy na dobre rozstrzygnięcie tego pojedynku?
No gdzie szukać? W każdym meczu trzeba po prostu dawać siebie wszystko. Znamy siłę przeciwnika, mamy wideo, zobaczymy jeszcze wszyscy razem, ale to już jest na serwerze i tak samo jest to w internecie. Można przez YouTube samemu zobaczyć. No i tu co, mocna, twarda obrona i skuteczna gra w ataku.
My musimy się skupiać na swojej grze i na swoich dobrych elementach na pewno, a naszym mocnym elementem powinna być solidna gra w obronie przez 60 minut. Myślę, że mamy na tyle szeroki skład, że możemy wytrzymać kondycyjnie spokojnie grę na wysokich obrotach, wysokie tempo, szybkie tempo gry. I tutaj myślę, że możemy upatrywać swoje najmocniejsze strony.